NVIDIA pokazała wyniki, które przebiły prognozy Wall Street. Po publikacji raportu akcje spółki drożały w handlu pozasesyjnym o niemal 4%. Spółka pokazała 31 miliardów 900 milionów, czyli prawie 32 miliardy dolarów zysku netto, o 65% więcej niż rok temu. Zysk na akcję wyniósł $1,30, czyli więcej niż zakładali analitycy. Podobnie z przychodami. NVIDIA wypracowała 57 miliardów dolarów przy prognozach w okolicach 55 miliardów i poinformowała, że sprzedaż do centrów danych wyniosła ponad 51 miliardów dolarów, o 66% więcej niż przed rokiem. Wynik przebił również oczekiwania rynków. Analitycy szacowali, że spółka zaraportuje 49 miliardów dolarów. Prezes NVIDIA Jensen Huang twierdzi, że popyt na chipy Blackwell jest ogromny, a procesory graficzne dla chmury są wyprzedane. To słowa, które inwestorzy lubią bardziej niż świąteczne bonusy. Nic dziwnego, że kurs NVIDIA w handlu posesyjnym rósł niemal o 4%, a momentami zyskiwał nawet 7%. Rynek reaguje entuzjastycznie. Wall Street Journal cytuje komentarze inwestorów, którzy piszą: rynek uratowany, a jeden z nich dodaje: gdyby Jensen potrzebował nerki, oddałbym mu swoją. Taki poziom miłości do spółki zdarza się stosunkowo rzadko, a czy jest uzasadniony? O tym będziemy rozmawiać z Adamem Drozdowskim, zarządzającym InValue Multi-Asset, specjalizującym się w amerykańskim rynku. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Adamie, pan też by oddał swoją nerkę Jensenowi Huangowi? Kocha pan go po tych wynikach aż tak bardzo? Czy trochę przesadził rynek z tym entuzjazmem?
No, aż tak bym nie oddał, natomiast wyniki faktycznie spółka pokazała dobre i tutaj widzimy w handlu pozasesyjnym między 2 a 7 punktów procentowych wzrostu. Natomiast należy powiedzieć, że wzrosty bywały i większe, i 10 i 20% w przeszłości po wynikach spółek. W związku z tym widzimy, że tutaj inwestorzy nie są aż tak bardzo optymistyczni. Może jeden z nich oddałby nerkę, ale na pewno nie wszyscy.
Aczkolwiek muszę powiedzieć, że w naszej redakcji wydawca tego programu, Mariusz Kowalewski, zwrócił uwagę na ciekawą rzecz, że Huang mówił o tym, że Blackwelle są wyprzedane, że schodzą na pniu, że wszystko idzie świetnie, ale w wynikach widać wzrost wartości zapasów. No i to by trochę podważało tą historię o tym, że wszystko się sprzedaje na pniu i w ogóle ten biznes świetnie idzie i będzie tak dynamicznie rósł dalej.
No właśnie chciałem powiedzieć, że w tej beczce miodu są w moim odczuciu dwie, redaktor przytacza trzecią łyżkę dziegciu. Zapasy to jedno, Account Receivables po polsku to się nazywa należności, czyli nieotrzymana gotówka za sprzedane produkty. To wzrosło o 50% na przestrzeni ostatnich dwóch kwartałów. To jest spory taki, no może nie czerwona lampka, ale należy to dobrze prześwietlić. I trzecia ta łyżka dziegciu to Peter Thiel sprzedał cały swój pakiet NVIDIA, bardzo duży, na przestrzeni trzeciego kwartału, czyli relatywnie niedawno. A to jest człowiek i zarządzający funduszem, który przewidział krach w 2000 roku, kiedy sprzedawał Cisco. Wtedy Cisco to była taka obecna NVIDIA, spółka, która w latach 90. rosła najwięcej. W związku z tym oczywiście warto się przyglądać, warto inwestować, ale też z tyłu głowy trzeba mieć, że wyceny są bardzo napięte. I jak czytamy, że NVIDIA wypłaca dywidendę, uwaga, w wysokości 1 centa na akcję kwartalnie, a wycena jest 186 dolarów, no to widzimy tutaj gigantyczną dysproporcję. Jeżeli sobie spojrzymy na relację wyceny jednej spółki NVIDIA, to jest 4,6, 4,7 tryliona po amerykańsku, a trzykrotnie mniejsza wycena całego segmentu energetycznego, energy, gdzie 1,5% całej energii produkowanej na świecie już teraz jest zużywana przez różnego rodzaju formy związane z AI i wszystkie procesy obliczeniowe, gdzie te spółki energy mają 20% wyższy free cash flow yield od samej NVIDIA, a trzykrotna różnica w wycenie. To tutaj widzimy, że dysproporcje są bardzo duże, struna jest bardzo napięta, ale oczywiście może to dalej iść w tym samym kierunku, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, ja widzę tutaj pewnego rodzaju zagrożenia, ale to nie znaczy, że nie warto inwestować w NVIDIA dzisiaj. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Tak, chociaż trzeba przyznać, że oprócz Petera Thiela także japoński SoftBank wycofał się z tej inwestycji, no ale będzie wchodził w coś, w co również sama NVIDIA ma inwestować, czyli bezpośrednio w sztuczną inteligencję. Wrócimy do naszej rozmowy, żeby porozmawiać o tym w szerszym kontekście. Oglądacie Poranek Inwestora w telewizji Biznes24. Naszym gościem jest Adam Drozdowski, zarządzający InValue Multi-Asset, specjalizujący się w spółkach amerykańskich, ale nie przepadający za Nvidią. Tak sobie pomyślałem w czasie przerwy w naszej rozmowie, bo od razu pan wspomniał o tych tradycyjnych, produkujących energię elektryczną firmach, pokazując, jak bardzo atrakcyjnie w stosunku do Nvidii wyglądają.
Rozumiem, że też ma pan taki niepokój, że to po prostu rynek to strasznie chce wierzyć w to, że te wyniki były dobrze i po prostu bardzo chce się cieszyć. Zresztą futuresy na WIG20 plus 2%, więc naprawdę zapanował głęboki entuzjazm, który chyba w tych wynikach NVIDIA jednak tak do końca to nie ma uzasadnienia.
Zasadniczo przy takim poziomie wyceny, z jakim mamy do czynienia obecnie, każdy powinien mieć z tyłu głowy czerwoną lampkę, bo to nie jest tak, że my inwestujemy na wczesnym etapie w spółkę, która ma bardzo duży potencjał. Inwestujemy w spółkę, która pokazała bardzo dobre wyniki, wzrosła wielokrotnie, natomiast wyceny są bardzo, bardzo wymagające. Jak wczoraj oglądałem inną telewizję biznesową amerykańską, tam były pokazane wzrosty kwartalne przychodów. I oczywiście mówimy o tym, że w obecnym kwartale rok do roku przychody NVIDIA wzrosły o 66%, to jest bardzo dużą wielkością. Natomiast gdybyśmy się cofnęli rok, 2 lata do tyłu, to te wzrosty były trzycyfrowe. To pokazuje, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju wypłaszczeniem trajektorii wzrostu. Ja nie mówię, że to jest mało, natomiast to zwykle tak się dzieje. Przecież spółki nie mogą rosnąć do nieba i nie mogą rosnąć w nieskończoność. To jest normalny proces, tylko ten proces wiąże się z tym, że waluacyjnie mamy nieco mniejsze mnożniki, kiedy ta trajektoria zaczyna spowalniać, a ewidentnie 66 to jest mniej niż 122 czy 250, jak było rok czy 2 lata temu. W związku z tym tylko o tym chciałem powiedzieć.
66 to ma pan na myśli
Wzrost przychodów ze sprzedaży rok do roku.
procentowy, rozumiem. No dobrze, to jasne, czyli tak, tu jest wypłaszczenie.
Oczywiście.
Jest jeszcze jeden temat, jestem ciekaw, jak pan na niego patrzy i co pan o nim myśli. Temat tych takich cyrkularnych inwestycji, które również NVIDIA zdecydowała się zrobić w stosunku do OpenAI. Ale nie tylko, bo jest jeszcze taki startup Perplexity, który dostanie wielomiliardowe inwestycje, między innymi chyba właśnie od NVIDII. Tam się zaczyna robić taka historia, że firmy takie jak OpenAI zamierzają kupować usługi data centers w zamian za to kupowanie usług dostawcy sprzętu do tych data centers inwestują w firmy OpenAI i robi się takie koło. Pytanie, czy to jest taka spirala wznosząca, virtuous circle, jak mawiają Amerykanie, czy to jest nasze polskie błędne koło?
Ja jestem dosyć długo na rynku, bo od połowy lat 90. i wiele widziałem i wiele pamiętam. I pamiętam rok 2000, jak taki dowcip krążył po rynku, że dwa fundusze inwestycyjne między sobą handlują. Jeden sprzedaje dwa koty po 500 tysięcy, a drugi kupuje psa za milion. To troszeczkę mi przypomina tamtą historię.
Czyli to jest problem dla rynku? Bo kiedy pojawiły się te ogłoszenia...
Czyli wyliftowane wyceny i we własnym sosie próbujące tutaj pokazywać, że jest fajnie, dobrze. Być może tak jest, być może nie. Nie mi to oceniać i na pewno nie w tym programie. Natomiast każde tego typu działanie mające na celu coś, w cudzysłowie sztucznie pokazanie, na pewno jest czerwoną lampką, która powinna się gdzieś tam zapalać. Ja nie mówię, że to jest koniec cyklu, ja nie mówię, że to jest koniec wzrostów. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z tym, że firmy wzajemnie zaczynają od siebie być uzależnione, no to to może za jakiś czas stać się niebezpieczne.
Jasne. A ciekaw jestem, kiedy pan widzi, czy widzi pan koniec tej trwającej hossy uratowanej przez wyniki NVIDII?
Końca hossy jako takiej nie widzę, natomiast to, co widzę, to największą koncentrację kilku spółek w podstawowych indeksach amerykańskich i dychotomię rynku bardzo znaczącą, bo cała reszta firm po prostu nie ma udziału w wielkich indeksach, w związku z tym nawet gdyby one przejęły pałeczkę wzrostową, a to się nie zadzieje bez jakiegoś szejki rynku, czyli takiego bardzo nerwowego rynku, to i tak udziały w indeksach są na tyle niewielkie, że na indeksach to pewnie nie będziemy widzieli wzrostu. Natomiast to, co ja obserwuję, to szerokość rynku. Szerokość rynku, czyli ile spółek rośnie, ile spada, pokazuje nam, jaka jest partycypacja inwestorów w tych kolejnych spółkach, poza tymi powiedzmy 10 czy 50 największymi. No i to jest ważny wskaźnik, myślę, w tym momencie do obserwowania.
Co on by nam w takim razie sugerował?
No, są takie przejawy, że rynek się poszerza, a potem znowu zwęża. Natomiast w mojej ocenie to nie jest tak, że nic się nie dzieje, bo taki rynek trochę rotacyjny to my mamy już od sierpnia 24, czyli ponad rok czasu. Wtedy, kiedy były zawirowania związane z japońską walutą i duże spadki w segmencie tym wzrostowym. W związku z tym tylko do tego potrzeba czasu i tak naprawdę no, Też inwestorzy muszą patrzeć na rynek holistycznie, a nie tylko przez pewien segment. Dlatego przytoczyłem te właśnie wycofanie się całkowite Petera Thiela z bardzo flagowej jego inwestycji, ale to jest oczywiście początek tego, co może się dziać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Adam Drozdowski, zarządzający InValue Multi-Asset, był naszym gościem. Rozmawialiśmy o rynkach widzianych z perspektywy wyników NVIDII. Dziękuję bardzo serdecznie. Udanego dnia.